Dobra, lecimy.
No i tak, ja, ja tak wiem, że ja mam lagi niby internetowe.
Samą puściła.
Ale chujowo rzuciłeś, ja pierdolę. <laughs>
Spierdalaj tam.
Idź tędy, a nie kurwa. Ty, chyba coś mi się pali. No kurwa, what to? W wolnym czasie porzucaj mi ryż.
Bo w idealnym momencie sobie znaleźli czas na krzyki. Dobra.
Daj sobie mikrofon nie przebija.
Pierdol się. Pali mi się kuchnia. Bo ten zjeb kurwa nie umie przygotować ryżu nawet.
Już ci rzucam tym ryżem.
Co, pomocy potrzebujecie, czy co?
Nawet całkiem na zmywaka byś poszedł. No ry, rzucaj równo, kurwo! Czyste talerze zabierz, kurwa. Dobra, pierdol się. No czy ty zaniesiesz to kurwa kiedyś?
Już, chwila.
Czy ty nawet kurwa rąk nie masz? No spierdalaj, kurwa! No czy ty spierdolisz spierdalać stąd, kurwo jebana? Ryżem ja się zajmuję, ty baranie. No kurwa, nie mogę. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Ja idę przygotowane, no.
Potnę się, chuje!
Nie mam żadnego gotowego ryżu, kurwo. Nie ten ryż. No ty...
No nie, nie idę.
To ty pierdalasz, kurwa, nie ruchaj mnie! A napierdalaj tymi, kurwa, rybami.
Ta mama akurat to budka, by the way.
No nie tu! Nie tu!
Ta, muszę zdecydowanie przyciszyć Dice'a.
Teraz?
Spierdalaj!
A bo to jest niepokrojone, czemu ja to, to przyniosłem?
Czemu ty, kurwa, chcesz tam mieć pokrojone? Dawaj, jeszcze jeden talerz, kurwa, wystarczy. No spierdalaj!
Dawaj już iść po te, po to zadanie.
Ta.
Dawaj. No, jest, jest.
Jest rekord! Jest! O ja pierdolę.
Chyba gdzieś na piwek, nie, na piwek nie zgubiliśmy, bo pod koniec tak mieliśmy razy cztery.
To Oliwier dołączasz czy jak? Halo? On poszedł?
No chyba wesele dalej gra.
Próbuj jeść.
To żryj kurwa i nie udław się.
Je. To zaraz to, pamiętasz?
Ta.
Wychylający się.
Ta, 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 ta. To jest zajebiste akurat.
Dawaj. A bo tu było gotowanie makaronu. Tak. Pomidory na patelnię na początku.
To patelnię? Nie, najpierw pokroić.
Najpierw pokroić, tak.
Czy ty może... Ja mogę to pierdolnąć czymś?
Rzucasz to już tam. Też już rzucasz.
Kurwa, nie! Nie tu! Nie to! Nie makaron! Co jest kurwa? To jest tylko pocięte?
Kur...
Łap kurwa. A to jest gotowy makaron! E, nie to... Co talerze? Czemu tak długo talerze się respią? Wiesz co, nie wiem, czy to siedemset nawet jest możliwe. Spaliło się. Co? Nie spaliło się git.
Jeśli się nie spaliło, to rzucaj.
Jak to będzie nowy rekord, to będzie to nowy rekord, nie?
Tego. No to kontynuuj.
Tak, nowy rekord.
Jest to nowy rekord.
Dobra.
Nie.
E, spadający do góry.
Będę później miał zmontować.
Dobra, co to było?
Ale mnie przynajmniej.
O kurwa, sałatki? Nie!
Sama sałata, sama sałata, dawaj.
To było to! Kurwa!
Brawo. <laughs>
No spierdalaj, kurwa! Teraz informacja dla Alexa. Ty kurwo jebana. Zostawiłaś mnie, kiedy potrzebowałem twojej pomocy. Tak więc pierdol się. Ale kocham cię.
Się Dice czy nie?
O nie, o nie, pedofil się odezwał.